3 września, pierwsze tegoroczne grzybki, 3 maślaczki, skromnie. Jak co roku już maślaczki ratują grzybobranie. Takim ciemnym, gęstym, pod gałęziami gdzieś trochę wilgoci. Wyglądają zdrowo, zobaczymy. No nie jest prosto znaleźć tu grzybki w takich chaszczach. A może na dzisiejszy sos coś będzie. Już tak bardzo pragnęłam do lasu. A cieszą chociaż maślaczki. Wyglądają nieźle. Jakie ładne. Ktoś już zbierał, ale zostało też i dla mnie.
A i ja zostawię. No, takich maleńkich nie będę brała. Takie fajne. No i trzeba uważać, gdzie się stawia stopy. Proszę, tego nie widać. A taki ładny. Tu maleństwo zostawimy. Ten większy. Omal nie płakałam, że nic nie rośnie, nic, parę maślaczków, a tu proszę. Jaki piękny usiatek. Ojej. O, miękki korzeń. No jest jeszcze jeden maleństwa. O jak siedzi. Nie wiem, czy się uda coś nagrać. Wiatr szarpie osikami. A tu takie piękne maleństwo. O, jaki fajny. Świeżutki. Tylko jeden. Na szczęście koźlarze okazały się czyściutkie i zdrowiutkie. Pierwsze dwa w tym roku.